I właśnie odkopałem sobie moneteczka. Śmieci złomu, <laughs> ale monetka jakaś tutaj weszła. A, klasycznie. <laughs> dziesięć groszy. A, tak się odbiła fajnie. <laughs> dziesięć groszy. Rocznik sześćdziesiąty szósty. O, fajna. I dziesięć, i dziesięć, i dziesięć groszy. <laughs> Jak się to mówi. Ładna. <laughs> E, P R L-ki też fajne. Też cieszy. Dobra, idziemy dalej. Ładnie biło, czterdzieści pięć. Patrz. Takie coś, ale to na pewno nie jest to, bo to jest żelazo. To jest na pewno żelastwo. Patrz, następne. Patrz, następne żelastwo. I to patrzcie. I to jest... I to jest chyba od... Patrzcie. Znowu od zegarka element. Patrz. Tylko tym razem cały. Patrzcie. Gdzie znajdujemy te elementy, te elementy. Tą blaszkę całą. Patrz. Widzisz, poznajesz? Patrz. Cały element od zegarka. Ha. Ale jest tego tutaj. No tej miedziuchy to jest tyle tu. O, tu coś jeszcze chyba. Dobrze. Dobra, chyba tyle. Dobra. Idziemy dalej. trzydzieści pięć. O. Tu. O tu. O, guziczek. O, guziczek. Chyba, chyba polski.
Guziczek chyba polski. To mi się wydaje. No, polski guziczek. Z tych malutkich. Dobra. Idziemy dalej. Do kamerki. Mosiężny. No, wyczyszczę go to. Na filmiku pokażę. Dobra, wracam do dziury. O, trzydzieści, trzydzieści dziewięć, no, czterdzieści. O, tu. O, tutaj. O, o, medalik, patrz. <laughs> Tu, widzisz? Medaliczek. No, medaliczek, dość fajny. Aluminiowy. Mhm. No, aluminiowy. Medaliczek. Fajnie się zaczyna. Dobra, idziemy. trzydzieści sześć. Żem se odkopał. Metalu narąbane, żelaza. O, o monetka, patrz. <laughs> Tu, o, tu. O, widzisz ją? I moneteczka. A co to za moneta? O, dwadzieścia groszy przedwojenne. Rok. No, pewnie dwudziesty. Który?
Piękna moneta, piękna moneta, tylko szkoda, że tak zniszczona.
tysiąc dziewięćset trzydziesty. trzydziesty trzy. dwudziesty trzeci. Dobra. Dobra, idziemy. No, czterdzieści, o, trzy, cztery. Ja będę sobie odkopywał i będę wam pokazywał, bo takie kopanie to. No, tu. O, tu. O, łycha, patrz. Haha. Patrz, łyżeczka.
Fajna ty. Widać to tam jeszcze? No patrz, łyżka i to cała.
Ale masz miedziuchy, ale masz miedziuchy.
Patrz, mosiężna. Jak ją wyczyścimy ładnie. Ciekawe, czy coś, jakieś inicjały na niej będą. Mm, fajna. <laughs> Jedli w polu. Jakie dwieście lat temu. Dobra, idziemy. Ale dziura. Ja ci. O, tu. O, tu. Ło, patrz, zegarek. Ha, ha, ha. Patrz. Zegareczek. Ale z tego van. Nie ma tam co? <laughs> Przeczyszczę go w domu. Zobaczymy, czy coś w ogóle na nim będzie widać. No ale fajnie, zegareczek jest. Dobra, jeszcze chwilę poszukamy i idziemy. O, tutaj. Na numerku czterdzieści dziewięć, patrz, monetka. Widzisz ją tu, patrz. Tu. Widać coś czy nic? Patrz. Co to za moneciak? O, dwa groszyki przedwojenne. Tak? Nic nie widać. Nic nie widać. Co to za moneta? Dwa grosiki. Widać coś? Widać coś, nie? Dwa grosiczki. No, widać, dobra. Wyczyszczę ją w domu, to wam pokażę na koniec.
Piękne dwa grosze z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku.
Idziemy, idziemy, jeszcze chwilę pokopiemy.